To straszne. Witaj na kanale To Straszne. Jeśli lubisz świeże pasty, kliknij suba, zostaw łapkę w górę i usiądź wygodnie. Niech mrok będzie z nami. Nawiedzony portret. Kiedy byłam dziewczynką, co roku każde lato spędzałam z siostrą i kuzynami w domu dziadków na wsi. Poza wakacjami widywaliśmy się rzadko, jako że Kasia i Piotrek mieszkali w innym mieście. Ale uwielbialiśmy spędzać czas we czwórkę. Co roku nie mogliśmy doczekać się wyjazdu i tak było i tym razem. Ale gdybym wiedziała, co nas czeka, za nic nie ruszyłabym się z domu w to lato. Dom dziadków stał na uboczu wsi, otoczony sadem i ogrodem. Był typowym starym dworkiem, pełnym ciężkich mebli, starych sprzętów i pamiątek rodzinnych. Odkąd pamiętam, nie lubiłam jednego starego obrazu, który wisiał w pokoju nazywanym stołowym. Był to portret przodka o czarnych oczach z jakimś złośliwym błyskiem, a do tego z wąskimi ustami wygiętymi do dołu. Był odpychający. Nieważne, w którym miejscu pokoju stałam, zawsze czułam na sobie jego wzrok. Kiedy musiałam czasem sama wejść tam po coś, przemykałam chyłkiem pod ścianą i nigdy nie patrzyłam na obraz, w obawie, że zobaczę, jak do mnie mruga. Moja siostra Aga nie lubiła portretu tak samo jak ja. Podobnie kuzynostwo. Nadaliśmy mu ksywę Wredny Wujek i nieraz wymyślaliśmy okropne historie o tym, kim był, zwykle przypisując mu najgorsze zbrodnie. Ale nigdy nie poruszaliśmy tego tematu w pobliżu pokoju stołowego, żeby wredny wujek nie usłyszał, jak go obgadujemy i nie zemścił się na nas. Kilka lat wcześniej, kiedy wszyscy byliśmy młodsi, Kasia przysięgała, że kiedyś zeszła sama o północy na parter i widziała, jak oczy wrednego wujka świecą na czerwono. Ta historia ścinała mi krew w żyłach ze strachu, chociaż nie do końca wierzyłam w jej prawdziwość. Nie sądziłam, żeby Kaśka była taka odważna, żeby kręcić się sama przed portretem w środku nocy. Ja na pewno bym tego nie zrobiła.
Dziadkowie przygotowali nam na piętrze dwa pokoje. Po jednym na rodzeństwo. Ale Kasia wolała spać u mnie i Agi, więc przeniosłyśmy jej łóżko do nas, a Piotrek miał drugi pokój tylko dla siebie. Często gadałyśmy z dziewczynami przed snem, leżąc po ciemku w łóżkach. Pewnej nocy, gdzieś w połowie wakacji, poruszyłyśmy sprawę kroków na parterze. Okazało się, że każdej z nas zdarzyło się słyszeć, jak ktoś w nocy przemieszcza się po domu. Rozmawiałyśmy przejęte, gdy rozległo się pukanie do drzwi. Aż krzyknęłam ze strachu. W drzwiach ukazała się głowa Piotrka. Co się tak drzesz, Madzia? Myślałaś, że to wredny wujek? Oj, weź się. Akurat rozmawiałyśmy o czymś strasznym, a ty nas zaskoczyłeś. Czego chcesz? Sorry. Tak chciałem wejść na chwilę, bo nie mogę spać, a słyszę, że gadacie. No to co to za straszne historie? Zapytał Piotrek. Gadałyśmy o krokach z dołu, zaczęła tłumaczyć Aga. Czasem słychać takie coś, jakby... Jakby ktoś chodził w glanach po parkiecie, dokończył za nią Piotrek. Spojrzałyśmy po sobie zdziwione. No też to słyszałem. To się zawsze zaczyna pod moim pokojem. Potem słychać te kroki coraz ciszej, jakby w sieni albo w kuchni. A co jest pod twoim pokojem? Zapytałam, próbując odtworzyć w głowie rozkład pomieszczeń na dole. Stołowy i wredny wujek. Rano przy śniadaniu babcia zapytała, czy ktoś z nas wychodził w nocy na podwórko, bo już kolejny raz znalazła rano ślady ziemi na podłodze w kuchni, chociaż wieczorem wszystko zostawiła uporządkowane. To na pewno nie my, babciu, nawet nie schodziliśmy na dół. To dziwne. Drzwi zamknięte, nikt nie schodził, a w kuchni ziemia. No nic, trzeba zamieść. Parę dni po tym wydarzeniu poczułam w nocy szarpnięcie za ramię. Cii, Magda, obudź się, chodź ze mną do łazienki. To była Aga. Co? Oprzytomniałam. Do łazienki z tobą? To było dość dziwne. W końcu to ja byłam młodszą siostrą. A czemu nie idziesz sama? Bo słyszałam kroki, wyszeptała moja siostra. Nie mogłam zasnąć. Leżałam tak i w końcu zachciało mi się siku. Już prawie wstałam z łóżka, kiedy to usłyszałam. A nie wytrzymasz do rana? Teraz to na pewno nie. Westchnęłam i zarzuciłam szlafrok.
Żeby dojść do łazienki, trzeba było przejść prawie całą długość korytarza. Złapałyśmy się za ręce i przemknęłyśmy, starając się robić jak najmniej hałasu. Kiedy wracałyśmy do pokoju, ciszę przerwało skrzypnięcie drzwi na parterze. Na chwilę zamarłam ze strachu, ale kiedy rozległy się kroki, siostra pociągnęła mnie za sobą i w panice rzuciłyśmy się do drzwi pokoju. Wpadłyśmy tam prosto na Kaśkę, która obudziła się i chciała sprawdzić, gdzie jesteśmy. Wszystkie trzy zaczęłyśmy histerycznie krzyczeć. Hałas wywabił na korytarz najpierw Piotrka, a potem dziadka. Kiedy przekrzykując się, opowiedziałyśmy o tym, co słyszałyśmy z dołu, dziadek stwierdził, że to pewnie tylko odgłosy starego domu, połączone z naszą wyobraźnią. Ale jeśli ma to nas uspokoić, to zejdzie i sprawdzi, czy rzeczywiście nikogo nie ma. Czekałyśmy w pokoju. Tymczasem dziadek z Piotrkiem przeszukali parter i przyszli nas zapewnić, że dom jest bezpieczny. Mimo to jeszcze długo byłyśmy zbyt roztrzęsione, żeby zasnąć. Następnego dnia siedzieliśmy w ogrodzie w cieniu drzewa i niemrawo łuskaliśmy fasolę do dużej miski. Dziwne, że się wczoraj nie obudziłem, kiedy wściekły wujek chodził po domu, stwierdził Piotrek. Dopiero na wasz koncert. Kaśka bez słowa rzuciła w niego fasolą. Dzisiaj w nocy było słychać coś jeszcze, zauważyła Aga. Na dole jakieś drzwi skrzypnęły, kiedy wracałyśmy z łazienki. Ja też to słyszałam, powiedziała Kasia. A wiecie co? Kiedy zeszliśmy na dół, to drzwi do piwnicy były uchylone. Dziadek je zamknął. A pamiętam, że babcia wieczorem zamykała piwnicę, tak jak zawsze, powiedział Piotrek. Chcesz nas nastraszyć, powiedziałam z nadzieją. Słowo. Gdybym chciał was nastraszyć, to powiedziałbym wam to w nocy. Jakiś tydzień lub dwa nic się nie działo. Zajmowaliśmy się swoimi sprawami. Chodziliśmy się kąpać nad staw, pomagaliśmy w gospodarstwie. Pewnego dnia dziadkowie pojechali na cały dzień do miasta, na umówione badania lekarskie. Siedzieliśmy w ogrodzie na leżakach, ustalając, co zaraz obejrzymy w telewizji, kiedy nagle z domu, zza naszych pleców, usłyszeliśmy trzaśnięcie drzwiami. Popatrzyliśmy na siebie. Dom powinien być pusty. To pewnie przeciąg, powiedziała kuzynka. Piotrek, idź zobacz. Co? Dlaczego ja? Zaoponował kuzyn. Bo jesteś jedynym chłopakiem. No dobra, chodźmy razem.
W domu wszystko wyglądało zwyczajnie. Obeszliśmy wszystkie pokoje i stanęliśmy w kuchni przed drzwiami do piwnicy. Piotrek nacisnął klamkę. Drzwi otworzyły się ze skrzypnięciem. Staliśmy niezdecydowani, patrząc na mrok za drzwiami. Chyba tu też powinniśmy sprawdzić, nie? Zapytała Aga. A jeśli ktoś wszedł do domu, a teraz siedzi w piwnicy i tylko na to czeka? Zapytałam. Wszyscy zaczęli mnie przekonywać, że to niemożliwe. Ale Piotrek zamknął drzwi z powrotem, przekręcił klucz w zamku i odwiesił go na haczyk. Odechciało nam się oglądania telewizji i resztę dnia, aż do przyjazdu dziadków, spędziliśmy na zewnątrz. Wrócili pod wieczór z torbami pełnymi zakupów, które pomogliśmy zanieść do kuchni. W drzwiach wpadłam na moją siostrę, która zatrzymała się gwałtownie po zapaleniu światła. Spojrzałam tam, gdzie ona. Drzwi do piwnicy były otwarte na całą szerokość. Przed snem zebraliśmy się w naszym pokoju. Nie rozumiem, co się stało, powiedziała Agnieszka. Przecież nikt nie mógł niepostrzeżenie wejść do domu i otworzyć piwnicy na oścież. A przecież chyba nie myślimy na serio, że to wredny wujek schodzi z obrazu i trzaska drzwiami. Aga popatrzyła na nas pytająco. Ja myślę, że to on, powiedziałam.
Robi się coraz bardziej bezczelny.
Zauważył Piotrek.
Na początku słychać było tylko krok. Potem zaczął hałasować drzwiami, a teraz łazi w biały dzień jak u siebie. A dopóki nie zaczęliśmy o tym rozmawiać, prawie nic się nie działo.
Bo on wie, kiedy o nim rozmawiamy. Teraz wie, że go słyszymy, powiedziałam. Postanowiliśmy, że następnego dnia, kiedy nadarzy się okazja, pójdziemy razem obejrzeć piwnicę. Czekanie na okazję trwało prawie cały dzień. Wreszcie, późnym popołudniem, babcia poszła do sąsiadki, a dziadek usiadł przed domem z książką. Po kilku chwilach usłyszeliśmy jego donośne chrapanie. Stanęliśmy przed drzwiami do piwnicy, uzbrojeni w dwie latarki i kijek do odganiania pajęczyn, na który uparła się Aga. Po zapaleniu światła ukazało nam się zaskakująco zwyczajne pomieszczenie. Pod ścianami stały regały pełne słoików, stare kartony, krzesła i rowery, oparte o stojącą w rogu starą drewnianą skrzynię. Dalej znajdowały się jeszcze metalowe drzwi zamknięte na zasuwę, które prowadziły do ogrodu. Za podłogę w piwnicy służyła goła ubita ziemia.
Pozwoliłam innym wyprzedzić się na schodach i usiadłam na drewnianym stopniu, uznając, że trzy osoby na dole wystarczą. Kasia z Piotrkiem przeglądali regał, a Aga oglądała skrzynię. Wygląda, jakby stała tu od wieków, mówiła, próbując podnieść wieko. Piotrek ruszył jej na pomoc, ale nawet we dwójkę nie byli w stanie ruszyć drewnianej pokrywy. Zaciekawiona Kasia podeszła z latarką i dokładnie obejrzała skrzynię. Nie do wiary, to jest zabite gwoździami, zdumiała się. Teraz nawet ja podeszłam, żeby się przyjrzeć. Wtedy usłyszeliśmy wołanie z góry. To dziadek obudził się z drzemki i pytał, gdzie się wszyscy podziali. Już wychodziliśmy na dwór, kiedy zauważyłam na podłodze w kuchni grudki ziemi, którą wynieśliśmy z piwnicy na butach. Już wcześniej mogliśmy się domyślić, że to ślady z piwnicy, oznajmiła Kasia, kiedy siedzieliśmy na schodach ganku. On tam czegoś szuka, powiedziałam.
Tam nie ma nic ciekawego, poza tą skrzynią w rogu. Ona jest dziwna. No bo kto zabija gwoździami rzeczy, które chce po prostu przechować?
Zastanawiał się Piotrek. Ten, kto ma coś do ukrycia, stwierdziła Aga. Musimy porozmawiać z dziadkami. Przecież to nienormalne, że coś nocą chodzi po domu, otwiera drzwi, a oni sobie beztrosko śpią, uznała Kaśka. Jutro ich wypytamy o skrzynię i o portret wrednego wujka. Następnego dnia pomagaliśmy babci wyrywać marchewkę na obiad, kiedy Kasia zapytała. Babciu, co jest w skrzyni w piwnicy? W skrzyni? Babcia zastanawiała się przez chwilę. Chyba jakieś rzeczy jeszcze tam po dziadku stare szpargały. Czyli nie wiesz? No, nie jestem pewna, czy w ogóle kiedyś tam zaglądałam. Chyba nie zaglądałaś, bo wieko jest zabite gwoździami. Gwoździami? Naprawdę? A ty skąd wiesz? Co wy znowu knujecie? Tak sobie sprawdzaliśmy, wtrącił się Piotrek. Babciu, czy możemy ją otworzyć? No, nie wiem, co na to dziadek. Zapytajcie go. Dziadka znaleźliśmy w sadzie. Chodził od jabłoni do jabłoni, oglądając owoce.
Dziadziu, wiesz, co jest w piwnicy? Krzyknęłam na powitanie. W piwnicy?
No raczej wiem. A o co ci dokładnie chodzi, Madziu?
Tam jest taka skrzynia, stara i wielka. Nie da się do niej zajrzeć, bo jest zabita gwoździami.
Oj, ta skrzynia to musi pamiętać jeszcze mojego dziadka. No tak, jest zabita.
Dlaczego? Co jest w środku? Możemy ją otworzyć?
A czemu tak mi wiercicie dziurę w brzuchu o tę skrzynię, co? Co was napadło?
Wredny wujek tam chodzi. Wyrwało mi się.
Słucham? Wredny wujek?
Opowiedzieliśmy dziadkowi wszystko od początku. Tak jak się spodziewaliśmy, podszedł do naszych zwierzeń dość sceptycznie.
O, ja to już nie wiem, czy za bardzo się u nas nudzicie, czy to ten portret tak działa na dzieci. Od lat wszystkie dzieci w rodzinie się go bały i wymyślały na jego temat dziwne historie.
Mama i wujek też?
Tak, i też nadali mu jakieś przezwisko. Straszyli się nawzajem, że w nocy oczy świecą mu się na czerwono, a potem bali się sami chodzić do łazienki. Słuchajcie, ja wiem, jakie ten obraz sprawia wrażenie, ale to tylko obraz.
A kim był wściekły wujek? Dociekała Kasia.
To mój stryj Ambroży. Był żołnierzem, nie dożył starości. Tyle wiem na jego temat. Może faktycznie był trochę brzydki, ale to nie powód, żeby na hura demolować piwnicę. A jak jeszcze raz coś usłyszycie w nocy, to przyjdźcie mnie obudzić. Sami zobaczycie, że to tylko stare drewno pracuje i wydaje dziwne odgłosy. Nie ma się czym przejmować. Tutaj jesteście bezpieczni.
Dziadek wyglądał, jakby naprawdę w to wierzył. Tydzień później przekonał się, jak bardzo się mylił. Był środek nocy. Obudziły mnie odgłosy jakiegoś zamieszania. Leżałam chwilę, nie do końca oprzytomniała, kiedy usłyszałam: może jej nie budźmy. Otworzyłam oczy. W blasku nocnej lampki zobaczyłam kuzynów przy drzwiach i Agę stojącą koło mojego łóżka. Usiadłam. Co się dzieje?
Słyszeliśmy kroki. Zaczęły się pod moim pokojem, jak zwykle. Potem, jak szedłem do was, z korytarza słyszałem otwieranie drzwi do piwnicy i kroki na dół. Idziesz z nami do dziadka?
Za nic w świecie nie zostałabym sama. Wbiegliśmy do sypialni dziadków bez pukania. Co się dzieje? Jezus! Krzyknęła wyrwana ze snu babcia. Dziadek zapalił lampkę i założył okulary.
Co jest, dzieci?
Ktoś jest na dole i wszedł do piwnicy. Słyszeliśmy kroki. To znaczy oni słyszeli. Poprawiłam się. Znowu was wyobraźnia ponosi. Westchnęła babcia i chciała jeszcze coś dodać, ale przerwała jej Agnieszka. Idzie tu. Babcia mimowoli zaczęła nasłuchiwać jak my wszyscy. Wyraźne, ciężkie kroki rozlegały się na kolejnych schodach w piwnicy.
Na ostatnim stopniu zatrzymały się, jakby ktoś wahał się, czy popchnąć drzwi. Wstrzymaliśmy oddechy i słuchaliśmy w napięciu. Nagle rozległo się trzaśnięcie drzwiami, tak mocne i szybkie, że nie zdążyły zaskrzypieć. Złodziej! Krzyczała babcia, zrzucając kołdrę i wyskakując z łóżka. Dziadek wybiegł już na korytarz. Nie wychodźcie z pokoju! Kasia, pilnuj ich! Jak to pilnuj? Obruszył się Piotrek. Wymknęliśmy się na schody, skąd obserwowaliśmy, jak dziadkowie zapalają wszystkie światła i przeszukują dom, zaglądając w coraz mniej prawdopodobne miejsca. No przecież nie wyszedł stąd. Wszystkie drzwi są zamknięte, okna też, piwnica pusta, usłyszeliśmy z kuchni. Ale ktoś tu był. Te drzwi, Tadek. Nikomu o tym nie mówiłam, bo nie chciałam straszyć dzieci, ale ja je ostatnio często znajduję rano otwarte, a przecież zawsze je na noc zamykam. Nie wiem, co o tym myśleć. W tym momencie rozległ się hałas tak wielki, że wszyscy na schodach podskoczyliśmy i z krzykiem zbiegliśmy do kuchni. W drzwiach wpadliśmy na dziadka, który poszedł do pokoju stołowego, skąd dobiegło łupnięcie. To tylko obraz spadł ze ściany, zameldował po chwili dziadek. Żadne z nas nie miało potrzeby pytać, który to był obraz. Tej nocy spaliśmy całą czwórką w naszym pokoju, na zsuniętych łóżkach. Dziadkowie zostawili swoje i nasze drzwi otwarte, w razie czego. Niewiele spaliśmy. Po śniadaniu dziadek powiedział, że idzie sprawdzić, jakich szkód narobił spadający obraz. Piotrek poszedł z nim, a ja stałam w drzwiach, przyglądając się, jak kucają nad połamaną ciężką ramą. Cała pogruchotana, ocenił dziadek. Nie do naprawy. Ciekawe, że aż tak się połamała. To nie była jakaś wielka wysokość. Piotrek przyglądał się ścianie, z której spadł portret. Dziadku, w jaki sposób ten obraz mógł spaść, skoro haki są całe? Ktoś musiałby podnieść obraz i wtedy zrzucić go z dużą siłą. Dziadku?
Ale dziadek nie słuchał. Trzymał w dłoniach małą pożółkłą kopertę, którą podniósł z pomiędzy resztek ramy. Otworzył ją, wyjął jakieś kartki i przebiegł wzrokiem kilka linijek. Znieruchomiał.
Piotruś, idź do dziewczyn do ogrodu. Teraz,
powiedział dziadek. Poszedł do kuchni i zamknął za sobą drzwi.
Pobiegliśmy do ogrodu zawołać dziewczyny i razem zakradliśmy się pod otwarte kuchenne okno. Usłyszeliśmy głos dziadka.
Sama widzisz, jeśli to prawda i on naprawdę to zrobił.
Tadek, to jest straszne. Dzieciobójca i to tylko z powodu mezaliansu? To wstrętne. Dzieci miały rację. Musimy iść do piwnicy i to sprawdzić.
Najpierw te dzieci trzeba gdzieś wysłać. Dość już miały wrażeń w nocy. Zawołam je.
Uciekliśmy za róg domu, niemal się przewracając. Dziadek zawołał nas i zaproponował, żebyśmy poszli pokąpać się nad staw. Zabraliśmy posłusznie ręczniki i kostiumy, po czym ukryliśmy się w krzakach za szopą. Obserwowaliśmy, jak dziadek wchodzi do piwnicy przez zewnętrzne drzwi. Potem słychać było przerzucane rupiecie, a na koniec ostry, jednostajny hałas piły przecinającej drewno. Piłuje skrzynię, szepnęła Aga. Po dłuższej chwili wszystko ucichło i do ogrodu z piwnicy wyszła babcia, niosąc coś, co wyglądało jak ubrania. Zaraz za nią szedł dziadek z naręczem jakichś starych papierów. Położyli rzeczy na ziemi i wrócili po więcej. Zrobili kilka takich rundek, aż pojawili się w drzwiach z niedużą czarną skrzynką, którą chwilę oglądali w słońcu. W końcu dziadek położył ją ostrożnie na trawie. Była drewniana i niewiele większa od pudełka po butach. Podnieśli wieko i babcia cicho krzyknęła, zakrywając twarz ręką. Dziadek przeżegnał się, zamknął skrzynkę i podniósł ją z ziemi. Potem pomógł babci wstać i obydwoje poszli do głównych drzwi. Nie słyszałam, o czym rozmawiali, ale babcia płakała. Dziadek wrócił po kwadransie z kanistrem benzyny, którą polał wyniesione z piwnicy rzeczy. Kiedy podpalał stos, nadeszła babcia, niosąc resztki portretu wrednego wujka i wrzuciła je w płomienie. Kiedy postanowiliśmy w końcu wyjść z ukrycia, usłyszeliśmy klakson od strony bramy. Dziadek podszedł do furtki, żeby wpuścić dwóch ubranych na czarno facetów i zaprosił ich do domu. Zabraliśmy rzeczy i mijając duże ciemne auto gości, weszliśmy na podwórko, a potem do domu. Przez otwarte drzwi kuchni zobaczyliśmy, jak jeden z mężczyzn pakuje skrzynkę do czarnego worka, a drugi mówi coś do babci ściszonym tonem. Potem zabrali pakunek i odjechali. Dziadek obserwował ich samochód z ganku. Dziadku, zaczęłam.
Nie chcę, żebyście mnie teraz o cokolwiek pytali,
powiedział dziadek i spojrzał nam po kolei w oczy.
Jasne? Może kiedyś porozmawiamy na ten temat, teraz nie. Idźcie pomóc babci.
Coś w jego głosie sprawiło, że nie śmieliśmy podejmować tematu. Dziadek wyglądał na zszokowanego i wyczerpanego. W tamtej chwili po raz pierwszy zdałam sobie sprawę z tego, jaki jest stary. Kilka dni potem rodzice odebrali nas z wakacji. To było ostatnie takie lato. Dziadek niecałe pół roku później zmarł na serce, a babcia z niechęcią wracała do wydarzeń tamtego lata. Nigdy nie chciała nam powiedzieć, co było napisane w liście, ani co znaleźli w czarnej skrzynce. Tylko raz przypadkiem udało mi się podsłuchać, jak późną nocą w kuchni babcia zwierza się mojej mamie. Powiedziała, że nigdy już spokojnie nie uśnie w tamtym domu i że to prawdziwa ironia losu, biorąc pod uwagę, jak wiele lat świetnie spała pod jednym dachem ze zwłokami dziecka.